Pan Stanisław ma konto w naszej Unii, pan Wojtek w jakimś banku. Właśnie obydwaj otrzymali płatność czekiem. Stanisław używa nowej mobilnej opcji deponowania czeków w naszej Unii. A pan Wojtek? Niestety, pan Wojtek jeszcze trochę poczeka. A ty masz dużo czasu? Nie czekaj! Korzystaj z bankowości mobilnej naszej Unii.
Dyć twój tatuś kochany, kochany, nie wyganiał ciebie. Śpiewajcie, zagrajcie mu, dzieciątku małemu.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Karenki, fujarecki, skrzypki, dudy, basy, przygrywajcie z Jezuskowi posyściutkie casy. Przygrywajcie z Jezuskowi posyściutkie casy. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Zrodziła Maryja Dziewica wiecznego Boga bez rodzica, by nas piekła wybawił, a w niebieski postawił. Pałacach, pałacach, pałacach. Chrystus się rodzi, anieli grają.
Nie budźcie go ze snu, nie budźcie go ze snu, nie budźcie go ze snu.
Witam bardzo serdecznie w studio moich gości, czyli Łukasz i Paweł Golcowie, Golec uOrkiestra.
Witamy pięknie za wielką wodą.
Witamy pięknie, jak to pani dzisiaj właśnie tutaj nas przed wejściem tutaj mówiła, panowie, panowie jak żywi wyglądają, więc jesteśmy w Nowym Jorku, jak żywi.
Wyglądają jak żywi, wszystko się zgadza, wszystko dobrze, pięknie wyglądacie panowie przed koncertami, na które wszyscy czekamy i o tych koncertach powiemy oczywiście. Widzimy się z wami regularnie, raz w roku, to nas cieszy bardzo, że jesteście częstymi gośćmi w Stanach.
No właśnie, i niech ta tradycja stanie się taką faktycznie, że tak powiem, coroczną. No bo trzeba powiedzieć, że tak naprawdę to jest jedenasty tournée Golec uOrkiestry do Stanów Zjednoczonych. No akurat w przypadku trzech ostatnich lat faktycznie co roku było nam tu dane dojechać i szczęśliwie wrócić do Polski. Cieszymy się, bo za każdym razem te wyjazdy są inne, są emo, emo, em, emocjonujące, są, są, są takie... No na, na wielu tych koncertach spotykamy naprawdę wielu znajomych. Czy z podstawówki, czy z liceum, czy, czy z Akademii Muzycznej z Katowic. No są to takie czasami bardzo sympatyczne, długotrwające aż do szóstej rano spotkania, no ale póki co jesteśmy kolejny raz, Orkiestra Golec szczęśliwie dotarła. No i jutro startujemy z pierwszym koncertem.
Cieszymy się bardzo i o tych koncertach porozmawiamy jeszcze dzisiaj, za niedługo. Ale ja mam do was najpierw pytanie, co dzisiaj oznacza być góralem dla was? Jak wy byście to określili?
No przede wszystkim trzeba mieszkać w górach.
Dalej to się nie zmienia, bo tutaj dużo górali mamy też w Nowym Jorku.
Albo, albo, albo się urodzić w górach.
<laughs>
Mhm. Albo mieć ma matkę górolkę, albo ojca górola. To, to tak, to tak na, na dzień dobry, to co mi się nasuwa, ale tak naprawdę, no cóż, yy, trzeba przede wszystkim chyba mieć te góry w sercu, bo to jest chyba taka naj, naj, najfajniejsza sprawa, bo to znam wiele osób, górali, no choćby tutaj patrząc na Stany Zjednoczone, którzy od lat tu mieszkają, a jednak czują się góralami. Czują, czują się pomimo tego, że są tu dwadzieścia, trzydzieści czy nawet czterdzieści roków, jak to gadają w górach, no, mają i strój góralski, mają godkę góralską, dbają o korzenie, dbają o wartości, dbają o to, co po prostu jest w pewnym sensie no, gó-, gór-, góralskie.
Ja myślę, że przede wszystkim przywiązani do tradycji, bo tutaj górale są w ogóle utożsamiani z bliskością, wiadomo, do pięknych gór, czyli do, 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 do natury, ale i do tradycji, do kultury, do architektury, do specyficznego jodła góralskiego, do strojów, do gwary, do muzyki, więc to jest, jak tak się popatrzy w szerokim właśnie spektrum, to to jest bardzo takie trendy.
Mhm. Mhm.
Popatrzmy, prawda, na ludzi, którzy pochodzą z Azji, na przykład na Japończyków, którzy bardzo też kultywują swoją kulturę, swój strój, swoje jedzenie, swoją architekturę. To samo Bawarczycy, myślenie Bawarczycy chociażby w Niemczech, swój strój, prawda, takie krótkie portki, kapelusz z takim piórkiem mniejszym lub większym i też architektura chociażby taka specyficzna, bawarska.
Swoje myślenie, swoje myślenie.
To samo u nas górale, którzy też mają właśnie, można powiedzieć, no, swoją małą enklawę, swoją małą ojczyznę, którą starają się przenieść, tak jak Łukasz wcześniej powiedział, w każdy zakątek świata, ale przede wszystkim mając to w sercu.
I wy jesteście bardzo zaangażowani w promocję też właśnie i swojego miejsca w Polsce, swojego miejsca na ziemi, ja to tak nazywam. Zostaliście niejednokrotnie za to przecież i wyróżnieni, i podziękowano wam za to i, i dziękujemy za tą promocję, bo to bardzo ważne.
No nie, no nie wszyscy być może wiedzą też, na przykład od dwa tysiące trzeciego roku zajmujemy się Fundacją Bra-, Braci Golec, która prężnie działa na Żywiecczyźnie w czterech gminach.
Tak.
Bo jest to gmina Łodygowice, gmina Milówka, nasza rodzinna miejscowość, gmina Koszarawa i Jeleśnia. No sto sześćdziesiąt dzieci uczy się grać, śpiewać na dzień dzisiejszy. Muzyki, muzy-, muzykę no, no ściśle góralską można powiedzieć.
Mhm.
Także jest to ciekawa formuła, ponieważ dzieci z podstawówki i z gim-, z gimnazjum mają pierwszy, drugi głos sekund na skrzypcach, grają na baskach góralskich, grają na heligonkach, na, na, na dudach. Od tego roku też otworzyliśmy klasę y, taką typowo dudziarską i, ga, i, gaj, i gajdowską.
Gajdoszy.
Chodzi od, od gajd, chodzi o instrument gajdy.
Mhm.
Jest wielkie za, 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 zainteresowanie wśród młodzieży, no i, no i wielkie zadowolenie i u, u rodziców, i u dziadków. Także no, cieszymy się z tego, że po prostu możemy kolejnemu pokoleniu dawać taką możliwość, szansę, no żeby po prostu poznać nasze nutki, na nasze, no w pewnym sensie yy, wpłynąć też na świadomość, bo nie ma nic piękniejszego jak fak, fak, faktycznie yy, coś, co jest yy, znaczy tak, tak naprawdę wiedza na temat, gdzie, gdzie się mieszka, co się ma, jakie to jest piękne, jak to jest wartościowe, to jest chyba no naj, no najpie, naj, naj, najpiękniejsza sprawa. Jeżeli młodzież przecie, przeciągnie tą wiedzą, to będzie, że tak powiem, kolejne pokolenie no, bardzo fajnych ludzi.
A co właśnie chciałam powiedzieć, wracając do nauki gry na instrumentach z wami i kiedy wy się uczyliście, ja słyszałam, że było tak, że Paweł chciał grać na kontrabasie, tak, ale profesor powiedział, że nie, że nie będzie, a Łukasz chciał grać na saksofonie i powiedział też nie, będzie trąbka.
No to był akurat, to był akurat okres, kiedy zdawaliśmy do szkoły muzycznej w Żywcu.
<laughs>
To była nasza pierwsza szkoła muzyczna pierwszego stopnia. Rzeczywiście mieliśmy taki pomysł w głowie, żeby właśnie ja, żebym ja się zaczął uczyć na kontrabasie, Łukasz na, na, na saksofonie, ale rzeczywiście w tej szkole na ten okres nie było klasy kontrabasu i nie było klasy saksofonu, więc cóż,
A.
A czy był, był, był saksofon, tylko był, był full.
Łukaszu.
Ja słyszałam, że coś były, że coś, bo wy mówiliście kiedyś o tym, że jakieś, że bo wasze predyspozycje nie były tak idealne, jakby sobie profesor wyobrażał do tych akurat instrumentów wtedy.
Tak. Tak.
Tak, bo to była klasa czwarta, a czy to była czwarta klasa szkoły podstawowej, pa, Paweł miał za krótkie palce jeszcze, bo to wiadomo, no chłopczyk taki, ten instrument trzeba mieć, no i ten, że tak powiem, ogólnie to taką dobrą fizyczność, no żeby móc dobrze grać na tym instrumencie albo dobrze się uczyć.
Mhm.
W związku z tym Paweł zaczął grać na perkusji, a ja faktycznie zdawałem na saksofon, ale już była ta w tej klasie już było iluś uczniów na saksofonie, w związku z tym przyszedł pan od trąbki, sprawdził moje piękne uzębienie i mówi, panie, nie, nie saksofon, dajmy, daj, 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 dajmy mu dobrą trąbę, bo ma, ma predyspozycję.
Jedynki są, dwójki są, pan trąbę dostanie.
No i tak to się stało.
Ale źle się nie stało w sumie, prawda? Nie ma tego złego.
Nie żałujemy.
Tak myślicie dzisiaj?
No to były dobre, trafne decyzje.
Ja grałem na perkusji wtedy przez trzy lata i rzeczywiście bardzo lubiłem ten instrument.
Mhm.
Nawet kilka pierwszych koncertów gdzieś tam u nas na wsi, prawda, w Milówce udało się zagrać, czy w okoliczności chociażby ślubu naszego brata, gdzie, gdzie nie musiał z zewnątrz wypożyczać zespół, tylko my postanowiliśmy, prawda, zrobić repertuar na jego wielką uroczystość i zagrać kilka największych światowych szlagierów. Myślę, że do dzisiaj bardzo miło to wspomina, a jestem dumny, że mogę mu w tym, prawda, uczestniczyć i mogę mu jakoś nowo podkreślić ten ważny dzień. Ale
A też miała być epizod w Stanach Zjednoczonych, w Bostonie. Dostałeś stypendium, Łukasz, właśnie na Berklee. To było w dziewięćdziesiątym roku. I tak jak się dowiedziałam o tym, to mówię, wiem, że nie skorzystałeś z tego stypendium, nie było takiej możliwości, ale miałeś być tu jedną nogą już u nas.
Tak. Tak, no właściwie to, to stypendium można powiedzieć, że cały czas to jakby jest. Tak, to był okres dziewięćdziesiąty rok, warsztaty jazzowe w Puławach. No tutaj właściwie trzy, trzech profesorów z Berklee College of Music z, z Bostonu za, zawitało na te warsztaty i mieli do, powiem, do rozdysponowania trzy konkretne stypendia.
Mhm.
Pamiętam wtedy dostał stypendium również Marcin Wasilewski, z, ze składu od Tomasza Stańki, nasz, nasz wieloletni kolega i przy, przyja, przyja, przyjaciel ze studiów z Akademii Muzycznej z Katowic.
Mhm.
Dostała y, jedna koleżanka Marlena Kić i ja dostałem na, na trąbce właśnie.
Marlena Kić. Pulcyn.
Efekt był taki, że w osiemdziesiątym dziewiątym roku nasz tata zmarł.
Mm.
Mama została z czterema synami, bo jest nas czterech braci. My byliśmy wtedy w szkole, w liceum, już pierwszej licealnej klasie. Bracia Rafał i Stanisław, jeden studiował w Warszawie, drugi w Krakowie. No to fizycznie nie było kasy, żeby to, jak to się mówi, ogarnąć i, i żeby to no, domknąć.
Mhm.
No.
Ja myślę, że stypendium cały czas jest. Niech kadra profesorska czeka i się uczy cierpliwości.
I przyjadę tam z moim synem.
I się uczy cierpliwości, bo warto może pojechać.
Ja myślę, że teraz...
A kto wie, człowiek całe życie się uczy. Łukasz, dzisiaj jest coś takiego modne, że wiesz, trzeciego wieku są akademie.
Akademia jest tu, studia, uniwersytety.
Możesz pójść jako pięćdziesiąt plus, rozumiesz? I tam się dowiedzieć jeszcze parę rzeczy na temat harmonii, czego ci naprawdę życzę, a tam niech naprawdę oczekują, bo to może być wielkie wydarzenie.
I ja uważam, że to jest fajna sprawa, no i być może skorzystam z tego też, że tak tutaj no, no nie jest powiedziane, że, że, że nie. No. W, w każdym razie jest, jest to naprawdę jedna z najlepszych uczelni, jeśli chodzi o muzykę no, no, na, no na świecie.
Mhm.
Właściwie same wybitne osobistości kończyły.
Ja myślę, że teraz nawet w roli już profesora mógłbyś tam się wybrać, nie?
Nie, to profesora nie, to ja, to ja, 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 bym, ja bym chciał się jeszcze czegoś nauczyć. Tak, to ja bym, ja bym tu jeszcze zasięgnął, że tak powiem, wiedzy.
To czekamy na informacje, niedaleko będzie.
Udo- udowadniać zawsze można, prawda, że, no, że uczeń nic nie potrafi, prawda? To jest właśnie z tej drugiej strony, a słuchaj, jeszcze tyle, jeszcze tyle, jeszcze tyle.
Nie, ja bym, ja bym jeszcze wiele, wiele rzeczy przed nami, oczywiście sporo za nami, ale wydaje mi się, że chciałbym się jeszcze parę rzeczy nauczyć, bo zresztą cały, cały czas człowiek się spotyka z różnymi gwiazdami. No, ostatnio graliśmy na Jazz nad Odrą, na pięćdziesiątym jubileuszowym festiwalu przyjechał trębacz John Fedis, tutaj właśnie z, no, notabene z Nowego Jorku, był ponad dwadzieścia lat, był pierwszym trębaczem w, w Korne, gdzie, gdzie, gdzie jest Wynton Marsalis?
Nowego Jorku. Lincoln.
W Lincoln.
W Lincoln Center.
Tak.
W Lincoln Center.
Mhm.
On był ponad dwadzieścia lat szefem orkiestry w Lincoln Center. Słuchajcie, no niesamowity trębacz. Ja miałem pół, półtorej godziny zajęć z nim i to jest, ja uważam, że ja byłem się... Na, nauczyłem się przez te pół, półtorej godziny tyle rzeczy, że to jest coś no nie, no nie, no niesamowitego.
A fajnie właśnie John Fedis wspominał Polskę, bo gdy był pierwszy raz, to jeszcze, prawda, milicjanci chodzili z kałasznikowami po, po Warszawie i mówi, dla niego to było bardzo dziwne, właśnie jak z takimi lufami tutaj, prawda, spacerowali, grał koncert w Kongresowej, a teraz go nie było trzydzieści lat i widział te zmiany, prawda.
A, <laughs> ja cię. No to
Także,
E,
przeżył szok. Na...
tak, przeżył, przeżył, przeżył.
<laughs> Ale to taki dobry.
bardzo sympatyczna postać, no i ja myślę, że może się pojawi na koncercie.
No, no właśnie, mamy gdzieś nawet numer te, telefonu, także.
Zapraszaliśmy go, no.
To by było świetnie. I rzeczywiście tak pokazują te wasze lata też, te parę historii, które tylko przywołaliśmy. Ty powiedziałeś, Paweł, o cierpliwości, o tym, że trzeba cały czas się też uczyć. I, i bardzo jesteście długo lat, no obchodziliście jubileusz, piętnastkę swoją. Jaka jest wasza filozofia, jakbyście określili to w życiu, jeżeli chodzi o grę, o muzykę, ale i o właśnie to, jak wybieracie, jakich dokonujecie wyborów?
No przede wszystkim to, co robimy, musi dawać radość. Ja myślę, że w naszym życiu muzyka daje radość, daje spełnienie, śpiewanie, granie w szerokim aspekcie. I to jest, myślę, na scenie po prostu nasze takie... Mm,
Ale mów prawdę.
to jest szczera prawda, patrzę w to
O proszę!
Paweł, a ja myślę, że powiesz sex, drugs and rock and roll.
szkiełko, szczera prawda. To by, ale to było, słuchaj, do południa, jesteśmy teraz już po południu, także w porządku. Zatem jest tutaj trasa kolędowa.
Jeszcze się załapiemy.
<laughs> Słuchaj,
Dokładnie.
Pastorałki.
tak. Nie no, jesteśmy, krótko mówiąc, spełnionymi ludźmi, którym daje radość granie i to jest super rzecz. Jak kiedyś sobie marzyliśmy, żeby mieć swój band, mamy swój band. Kiedyś słuchaliśmy takiego zespołu Skaldowie z Krakowa, też bardzo wykształceni, bardzo mądrzy ludzie i oni śpiewali Będę Jose dyrektorem.
Mhm.
Tego życzyłem bratu, co myślę, że się spełniło, a brat życzył
Żebyś był wicedyrektorem.
I też się spełniło, <laughs> jak się ustawił, no.
i to się spełniło. Kolejny sukces. Tak, kolejny sukces. Następna sprawa, chcieliśmy mieć szkoły, prawda, muzyczne, czyli nasza fundacja, która już ma dwanaście lat, obecnie się kształci w niej sto sześćdziesiąt dzieciaków muzyki góralskiej.
Mhm.
Też się spełniło. Wydajemy książki na temat strojów ludowych w Karpatach Polskich.
Mhm.
Teraz wydaliśmy piąty tom. Też się...
Razem z, mini, z, mini, z ministerstwem, razem z ministerstwem.
Mhm.
Kultury, prawda?
Dokładnie.
To jest też bardzo piękna publikacja, którą zresztą można zobaczyć na naszej stronie fundacja braci golec kropka p l. Tam jest szczegółowy opis, o czym to te książki są, jakie to są zagadnienia.
Mhm.
Bardzo interesująca rzecz. Można powiedzieć, że perełeczka na polskim rynku.
No my się kierujemy prostymi zasadami w życiu, takimi, które przekazali nam nasi ojcowie. Mama z tatą. To byli ludzie, że tak powiem, którzy ciężko pracowali całe życie, pracowali w, do południa w jednym zakładzie, po południu w drugim zakładzie, jakim było pole, bo myśmy byli tak zwanymi chłoporobotnikami, czyli się pracowało i w zakładzie, a w domu była normalna, regularna gospodarka, czyli tak naprawdę no, na dwie, trzy zmiany się jechało. Dodatkowo czterech chłopaków było na utrzymaniu. No, przekazali nam przede wszystkim tak, pracowitość, bogobojność, patriotyzm taki lokalny i, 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 i przede wszystkim coś takiego jak szacunek drugiego człowieka. I wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby na przykład ja, ucząc moje dzieci, mam trójkę, no, wydaje mi się szacunku do siebie, ale też do drugiego człowieka, żeby po prostu było takie no, zdrowe podejście do życia, do wartości, no i, i, i do
Szacunku do siebie.
Jeszcze można podkreślić, że świętej pamięci babcia właśnie nasza, Helenka, zawsze nam życzyła lekkiej roboty.
I do tradycji. Tak.
Ja myślę, że to się ziściło.
To dobrze, to bardzo dobrze.
<laughs> Tak.
I to, co powiedzieliście właśnie, to jest takie piękne wprowadzenie też do tego, ponieważ my w radio mamy taki plebiscyt Polaka z pasją. I to jest plebiscyt, który promuje ludzi, którzy żyją właśnie swoją pasją, swoim hobby i są na takim etapie pomiędzy hobby a karierą zawodową, czyli ten taki okres najbardziej, powiedzielibyśmy, ciekawy, taki straszny, taki fajny i wszystko naraz, prawda?
Ciekawe.
I wy właśnie na przykład jesteście przykładem tych ludzi z pasją, którzy już są w tym zawodowym etapie, ale dalej pasją żyją. I czym dla was jest pasja dzisiaj? Po tylu latach, co moglibyście przekazać właśnie tym ludziom, którzy są w tym takim etapie najbardziej im się wydaje trudnym?
To wa- warto wierzyć w marzenia. To jest na pewno. No i jeżeli by mi ktoś powiedział dwadzieścia lat temu, że ja za, za, za dwadzieścia lat temu, znaczy no, że ja za dwadzieścia lat będę mógł grać, śpiewać, komponować, pisać, prawda, w górach siedzieć, bo, bo, bo nasze studio Golec Fabryki znajduje się w górach, w Beskidzie Żywieckim i tam się zamykam, prawda, do, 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 do studia i, i pisząc, komponując jakiś utwór, za pół roku ten utwór gdzieś tam znany, pół polskiego śpiewa, no to no nic piękniejszego chyba no nie, no nie może być.
Tak.
No. Cieszymy się, że przez te wiele lat sto dwadzieścia piosenek udało się skomponować. Tego kilkanaście to naprawdę to są kultowe przeboje. To są kultowe przeboje, które znajdują się właśnie na tej płycie. To są utwory, nie wiem, typu Ściernisko, Pędzą konie, Lornetka, Szarpany, yy, Leć muzyczko, Pieniądze, to nie wszystko. No, Crazy is my life, no sporo no naprawdę fajnych, wartościowych pios, piosenek. No, z każdą z tych piosenek jest związana różna historia. No nie wiem, no, pi, pisząc piosenkę, człowiek sobie marzy, no, żeby ta piosenka podobała się raz, że mnie osobiście, żeby mnie zafascynowała, mnie, mnie kręciła, bo jeżeli to mnie zakręci, to to pójdzie też dalej, bo człowiek już jakoś tak jest skonstruowany, że odbiera, że tak powiem, intuicyjnie pewne rzeczy.
Mhm. Mhm.
Znaczy wiesz, jak człowiek coś robi i nie jest przekonany, że to jest dobrze, to na pewno to nikt nie kupi, jeżeli ja, ja chcę uczyć dziecko pływać, a sam nie potrafię dobrze i jeszcze mam dystans, no to ten dzieciak na pewno kurczę się nie nauczy pływać i nie będzie miał dobrego nauczyciela.
Tak, no to tak. Także nie będę miał stresa.
To samo tutaj z muzyką. No, jeżeli właśnie odpowiedzią na pytanie, yy, przede wszystkim yy, łączenie pasji, hobby, prawda, tego wszystkiego, no to jest, żeby to dawało radość. Ale żeby się cieszyć tak jak dziecko, jak dostanie pierwszą zabawkę. Żeby to była taka radość, a później, jeżeli to jeszcze w naszym przypadku jest pracą, no to jest super. No ja każdemu życzę, bo nawet tak jak właśnie jest taki słynny, słynne powiedzenie Johna Lennona, gdy jeszcze był mały, miał pięć lat, zdawał do szkoły, prawda, podstawowej, to jego mama zawsze mówiła mu, słuchaj, kluczem do bycia szczęśliwym w życiu jest właśnie Żeby przez całe życie być tym szczęśliwym. Nie szukać, ale żeby po prostu być.
Mhm.
To zawsze być i mieć.
Żeby ta droga była szczęściem.
Tak. Ale był egzamin do szkoły, prawda, gdzie zdawał John Lennon i tam się pani właśnie pytała, słuchaj Johnny, kim ty chcesz być w życiu? A on powiedział, chcę być szczęśliwym. A pani powiedziała, ty chyba nie zrozumiałeś pytania. A on powiedział, to chyba pani nie zrozumiała życia. Albo tak. Oczywiście, że tak. Pani nie zrozumiała życia, oczywiście, że tak. Być szczęśliwym po prostu. I we, nieważne, czy się jest kasjerem, czy się jest kierowcą, czy się jest, nie wiem, fryzjerem, czy budowniczym, ale żeby ta robota dawała satysfakcję, bo jesteśmy tu po prostu na chwilę.
Budowniczym.
A dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia.
Cieszymy się, że możemy tutaj u was gościć. Pozdrawiamy wszystkich słuchaczy Radia Rampa, wszystkich prowadzących, wszystkich, którzy przy, przyczynili się do tego, że Golec uOrkiestra tu się po raz kolejny mogła znaleźć. Także wszystkim wam z tego miejsca życzymy szczęśliwego nowego roku, bo jest cały czas tak zwany okres składania życzeń. Wszystkiego dobrego, co by się darzyło, kochani. No, brat się też podpisuje pod tymi życzeniami. Ja życzę, żeby nas przybywało, a nie ubywało. Hej.
Tak to bo zadaj hej.
Dziękuję wam bardzo serdecznie, również życzymy wam szczęśliwego tego nowego roku i chcemy, żeby was było jak najwięcej w radiu u nas i dziękujemy za wizytę bardzo serdecznie. Do zobaczenia.
Buziaczki. Hej.
Dziękuję.
Mieli co potrzeba, a po śmierci szli do nieba. Byście mieli co potrzeba, a po śmierci szli do nieba.
No, nasz pobyt na wschodnim wybrzeżu uważam za bardzo udany. Koncert w Kopejku, koncert w Passaic, no i dzisiaj w Trenton. No wszędzie właściwie dopisała frekwencja. Wszędzie świetnie się grało. Zarówno pod względem technicznym, organizacyjnym, jak i takim y, technicznym. Wszystko zagrało, jak to się mówi, po, po naszemu na sto dwa.
Dokładnie, a przede wszystkim jak Trenton, tak i Copake to była premiera, bo w tamtych miejscach jeszcze nie graliśmy, więc tam pierwszy raz gościliśmy. Tym bardziej te koncerty myślę, że są udane i niebawem myślę, że powrócimy do Państwa.
Także pozdrawiamy wszystkich tych, którzy byli na tych koncertach. No i być może do zobaczenia znów. Wszystkiego dobrego życzę Golec uOrkiestra, czyli i Łukasz Golec.
Paweł Golec.
Hej!
Hej.